Witam serdecznie Państwa w kolejnym materiale. Dzisiaj spojrzymy sobie na kolejny ciekawy przyrząd, a będzie to tym razem taki oto scyzoryk wielofunkcyjny. Omawiany dzisiaj przez nas scyzoryk wielofunkcyjny został zakupiony, uwaga, za 3,98 zł na dzień 8 maja 2019 roku na portalu Ale Drogo. Jest on tam oznaczany symbolem EE65 i posiada on w funkcjach takie rzeczy jak rzekomo kombinerki, korkociąg, nierdzewną szpilkę, nożyczki, ostrze, otwieracz do kapsli, otwieracz do puszek, piłę oraz śrubokręt krzyżakowy. No, za chwilkę zobaczymy, jak to wszystko będzie się prezentować. Oczywiście te 3,98, ta cena, którą podałem, jest ceną bez kosztów wysyłki. No ale moi drodzy, teraz sprawdzimy, jak to wszystko się tutaj prezentuje. Co my tutaj mamy? A mamy tutaj nóż, jak widać, który prezentuje się tak. Ale nie jest on w ogóle ostry. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy może się przydać do czegokolwiek. Co my mamy dalej? Mamy tutaj otwieracz do puszek, czy tam do kapsli. Prezentuje się on tak. Z drugiej strony co my tutaj mamy? Mamy tutaj kolejny otwieracz do puszek, czy tam butelek. I prezentuje się on tak. Co my tutaj dalej mamy? Mamy tutaj, moi drodzy, nożyczki. Wow. Nie wiem, kto by z tego korzystał naprawdę. Prezentują się one dokładnie tak. Zobaczymy, co tam dalej jest ciekawego. Mamy tutaj piłę. Jak widać, prezentuje się tak. Piła z ząbeczkami.
Ale oczywiście to też jest śmiech na sali. Jak sami widzicie, bo po prostu palec mi się na tym ślizga. W ogóle nie jest ostre. Nic byśmy dosłownie nie przepiłowali tym raczej. Także tak to się prezentuje. I zobaczymy, co tam ciekawego jeszcze dla nas przyszykowali. No może tutaj taką podwieszkę. Tak, zapinkę. Tutaj mamy jeszcze korkociąg. No to akurat przynajmniej wierzę, że może się do czegoś przydać. Jakoś to w porównaniu do innych rzeczy w miarę wygląda. Tak prezentuje się ten korkociąg. Ale to nie wszystko. Szukamy dalej. Mamy tutaj śrubokręt krzyżakowy, który prezentuje się, jak widać, dokładnie tak. I to też jest funkcja, która może się nam do czegoś tutaj przydać. Ale to jeszcze nie wszystko. Co my tutaj mamy jeszcze? Mamy tutaj jakiś, nie wiem co to jest, nożyk. Ani to ostre również. Mamy tutaj kolejną rzecz, też jakiś nożyk. Także mamy tutaj takie dwa nożyki. I coś tutaj jeszcze jest. Tutaj też nie wiem co to jest. Ale również to nie jest w ogóle ostre. No i chyba rozbabeszyliśmy go całego. Także tak to, moi drodzy, się prezentuje. Żadnej rewelacji nie ma, no ale czego chcieć za 3,98. Wątpię, żeby większość rzeczy się tutaj komuś do czegoś przydało. Czy polecam ten produkt, czy nie polecam, pozwolicie, że się nie wypowiem, ponieważ no, cena jest naprawdę bardzo śmieszna, ale jak dla mnie jest to bardziej gadżet jakiś niż normalny, prawdziwy scyzoryk. Nie oszukujmy się, za dobry scyzoryk wielofunkcyjny musimy wydać te około 50-60 zł. Tak więc prezentuje się scyzoryk za 3,98. I to by było na tyle z mojej strony, moi drodzy. Ja dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej.